Akcja wydawania bezpłatnych testów dla dorosłych mieszkańców Świeradowa-Zdroju w dalszym ciągu trwa. Rozpoczęła się wczoraj, w poniedziałek i jeszcze do jutra będziemy Państwu wydawali, wydawali testy w godzinach jedenasta czternasta na Stacji Kultury w Świeradowie-Zdroju przy ulicy Dworcowej.
Czy to jest dobry pomysł?
Dobry, bardzo dobry. Bardzo słuszna.
Akcja może jest i dobra, ale wolałbym te pieniążki na biednych przeznaczyć. W Świeradowie jest tyle biedoty.
Ale nie chce pan wiedzieć, czy, czy jest pan zdrowy?
Ja wydaje mi się, że jestem zdrowy, bo od dłuższych miesięcy nie zachowuję się, jakbym był osobą chorą.
No tak, ale można przejść bezobjawowo.
Być, być może na, na dzień dzisiejszy nie, nie doświadczyłem tego i trudno mi na te pytanie odpowiedzieć. I cała moja rodzi- i cała moja rodzina też prawdopodobnie nie przechodziła, bo żeśmy się nie czuli ani jednego dnia źle. Ale dla własnego dobra chcemy sprawdzić, czy miało to miejsce.
Testy są zapakowane w, w takich paczuszkach, zawierają także instrukcję obsługi, jak sobie, jak sobie taki test wykonać. Każda rodzina dostaje zapakowaną paczuszkę w zależności od tego, ile jest zameldowanych osób dorosłych w danym lokalu. Jest także możliwość wykonania tutaj testów u nas na Stacji Kultury. Jeszcze jutro prosimy dzwonić, jeżeli ktoś by potrzebował takiej pomocy. Panie pielęgniarki z Łużyckiego Centrum Medycznego na pewno Państwu, Państwu pomogą.
Wczoraj u Państwa pobieraliśmy test na COVID dziewiętnaście. Była dość znaczna frekwencja. Byli to ludzie z reguły starsi, którzy potrzebowali naszej pomocy. Natomiast większość chyba ludzi, że tak powiem, młodszych została w domu, jednak poradziła sobie z wykonaniem tego testu. Wykonujemy ten test jeszcze dzisiaj i dwudziestego trzeciego grudnia.
Przypominamy także, że jeżeli komuś wyjdzie test pozytywny lub będzie miał jakiekolwiek wątpliwości, może zadzwonić do jednej z naszych przychodni, bądź tej przychodni w Goplanie, bądź na ulicy Korczaka i tam skonsultować z obsługą medyczną, co robić w dalszym, w dalszym etapie, jeżeli będziecie mieli Państwo test pozytywny. Także zapraszamy do odbioru testów. Jeszcze kilka ich zostało, więc jeszcze nie wszyscy mieszkańcy testy odebrali. Zapraszamy dzisiaj do godziny czternastej i jutro od godziny jedenastej do czternastej na Stacji Kultury, ulica Dworcowa jeden.